Witajcie moi drodzy. Przychodzę dziś do Was z czymś nowym. Czas rozwijać kanał o inne ciekawe i ważne tematy, pozostając oczywiście przy tym w energii rozwoju, informacji, wiedzy i szeroko pojętej ezoteryki. Numerologia dnia urodzenia i jej powiązanie z tarotem, z tym właśnie dziś do Was przychodzę. Bo każdy dzień, w którym się rodzimy, niesie ze sobą unikalną wibrację energetyczną. To nie jest przypadek. W numerologii dzień urodzenia to jedna z kluczowych liczb, która opisuje nasze wrodzone cechy, potencjał, mocne strony i wyzwania życiowe. To właśnie ta liczba mówi o tym, z jakimi talentami przyszliśmy na świat i jaką drogę najłatwiej nam realizować, zanim jeszcze wpłynie na, na nas środowisko, wychowanie czy doświadczenie. I oczywiście wychowanie już mamy za sobą, ale jeszcze środowisko i doświadczenia możemy zmieniać i nabywać. Ale to nie wszystko. W tym projekcie idziemy o krok dalej, właśnie łącząc tą klasyczną numerologię z głęboką symboliką yy, wielkich arkanów tarota. Każda liczba dnia urodzenia zostaje tu powiązana z odpowiadającą jej kartą tarota, co pozwala jeszcze pełniej odczytać charakter danej osoby, jej siło, siłę duchową, archetyp, lekcje życiowe i cień osobowości. Tarot, astrologia i numerologia to nierozłączne dla mnie trio, o czym często mówię w moich przekazach tarotowych. Czego się dowiesz w tym krótkim filmiku? Jakie masz cechy osobowości? Jaki masz potencjał zawodowy? Jaką masz dynamikę w relacjach uczuciowych? Symboliczne właśnie odniesienie się do odpowiedniej karty tarota. No i oczywiście cienie i wyzwania związane z daną wibracją. To połączenie numerologii i tarota pozwala spojrzeć głębiej zarówno na nasze mocne strony, jak i lekcje do przepracowania. No to cóż, kochani, gotowi jesteście, by poznać, co mówi o tobie dzień, w którym przyszłaś bądź przyszedłeś na świat? To zaczynajmy. Osoby urodzone szóstego dnia miesiąca. W numerologii szóstka to liczba miłości, harmonii i odpowiedzialności. Osoby urodzone szóstego dnia miesiąca są bardzo ciepłe, empatyczne i opiekuńcze. Ich życie często obraca się wokół bliskich osób, rodziny, przyjaciół i partnerów.
Szóstki mają naturalną zdolność do tworzenia harmonijnych relacji, zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Często pełnią rolę opiekuna lub doradcy, stając się fundamentem dla innych osób. Cenią sobie spokój i równowagę, a ich podejście do życia charakteryzuje się dążeniem do tej harmonii właśnie i współpracy. Mają silną potrzebę dbania o innych, ale również oczekują, że będą otoczone miłością i wsparciem. Jakie więc zatem ma cechy szóstka? Empatia, opiekuńczość, miłość, harmonia, odpowiedzialność, uczciwość, zrozumienie, troskliwość. Potencjały zawodowe urodzonych szóstego dnia to świetnie odnajdywać się będą w zawodach, które wymagają pracy z ludźmi oraz odpowiedzialności za innych. Ich wrażliwość i empatia sprawiają, że doskonale sprawdzają się w zawodach opiekuńczych, takich jak pielęgniarki, terapeuci, nauczyciele czy doradcy, czy nawet coachowie, czy coach, coacherki. Szóstki potrafią tworzyć atmosferę zaufania, co sprawia, że są świetnymi liderami w branżach wymagających pracy zespołowej. Ich naturalna zdolność do rozwiązywania problemów interpersonalnych i tworzenia harmonijnych relacji czyni je również idealnymi menadżerami lub liderami grup. No a co w relacjach uczuciowych? W życiu uczuciowym szóstki są lojalne i pełne oddania. Szukają partnera, który będzie w stanie zaoferować im stabilność i bezpieczeństwo emocjonalne. Ich miłość jest głęboka i opiekuńcza, ale oczekują, że ich partnerzy będą równie oddani i troskliwi. Dla szóstek najważniejsza jest harmonia w związku, o czym wspominałam wcześniej. Nie lubią konfliktów i starają się rozwiązywać problemy w sposób spokojny i zrównoważony. W relacjach uczuciowych, uczuciowych więc potrzebują y, poczucia bezpieczeństwa i wzajemnego zrozumienia. Karta tarota odpowiadająca szóstce to karta kochanków. Kochankowie to karta miłości, wyboru i harmonii. Osoby związane z tą kartą są niezwykle związane ze swoimi uczuciami i intuicją. Karta ta symbolizuje również zrozumienie siebie i innych, a także umiejętność tworzenia głębokich, pełnych zaufania relacji. Oczywiście jak i w pracy, jak i w miłości. Osoby związane z tą kartą często stają się, yy, stają przed takimi ważnymi wyborami, które mają wpływ na ich życie emocjonalne. Kochankowie to również karta równowagi i zjednoczenia, co sprawia, że osoby te potrafią harmonizować swoje życie i znaleźć odpowiedni balans pomiędzy pracą a relacjami. No to jakie mamy cechy z tej, tej karty tarota? Miłość, harmonia, zaufanie, wybór, zjednoczenie, równowaga, współpraca i emocje. Czyż nieprawda, że podobne do znaczenia samej szóstki?
I podsumowywując, kochankowie to karta, która łączy nie tylko osoby, ale także aspekty wewnętrzne człowieka, emocje, emocje i rozsądek, marzenia i realia. Osoby związane z tą kartą potrafią tworzyć głębokie emocjonalne więzi i są w stanie w pełni oddać się relacjom. Często stają przed wyborami, które mogą wpłynąć na ich przyszłość emocjonalną. Dlatego ważne jest, by kierowały się swoim sercem. Ich życie miłosne jest pełne pasji, ale również potrzeby równowagi i zharmonizowania swoich pragnień z rzeczywistością. Mam nadzieję, że ten króciutki bardzo zastrzyk informacji na temat Twojego dnia urodzenia i powiązania go z kartą Tarota coś w Tobie obudzi, odświeży albo Ci do czegoś popchnie, do jakiegoś działania i do wykorzystywania własnych potencjałów i możliwości. Wszystkiego dobrego Ci życzę, droga szósteczko. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!